Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania czytania związanego z nowiem księżyca w znaku raka dla osób spod znaku ryb. Wyjątkowy nów, który dotyczy relacji, ponieważ odbywa się w siódmym domu astrologicznym, odpowiadającym właśnie za nasze związki z innymi ludźmi, więc relacje mogą się weryfikować, kończyć, zaczynać, ujawniać i tak dalej. Proszę Państwa, jeżeli ktoś będzie chciał bardziej szczegółową odpowiedź na swoje pytania, nie tylko dotyczące relacji, zachęcam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Zapraszam również Państwa na mój profil na Instagramie pod tytułem Tarot Doradca. Także zapraszam na nowo powstały, już nie mój, kanał astrologiczny Astrologia oczami Anny. I osoby, które zechcą wesprzeć mój kanał i jakby, do, że tak powiem, dołożyć się do zakupu statywu, który właśnie, jak Państwu będzie się obraz chwiał, to zobaczycie, jak, jak niestabilny jest statyw. Za, jakby, no proszę o choćby jakieś najmniejsze wpłaty. W tytule przelewu proszę wpisać swój mail, żebym mogła podziękować, to jest bardzo ważne. Osoby, które wpłacają, a nie wpisują maila, tutaj im dziękuję, bo po prostu nie mam jak wysłać podziękowania, bo nie wiem, jaki macie adres mailowy. Ale jednak ten mail jest dla mnie tutaj bardziej wygodny. Chyba wszystko. Jeśli coś zapomniałam, to może mi się potem przypomni i przechodzę do czytania dla ryb na nów księżyca dotyczący relacji Królowa Mieczy. Królowa Mieczy. Proszę Państwa, yy, powiedziałam o tym, że mogą mieć miejsce rozstania i mogą, ponieważ Królowa Mieczy jest singielką, jest albo rozwódką, albo wdową, czyli taką singielką, ale po rozstaniu, tak? Królowa Mieczy odcięła się od kogoś, od czegoś. To jest osoba, która jest samodzielna, która jest niezależna od kogoś, która jakby na swoim życiowym doświadczeniu buduje swoją przyszłość, nie obawia się bycia w pojedynkę i tego, że sobie z tym nie poradzi. Jest to kobieta silna, jest to kobieta, która umie przeanalizować sytuację i się niczego nie boi. Proszę, proszę, ale jest Królowa Kielichów. No i proszę Państwa, być może po jakimś rozstaniu przychodzi nowa miłość. Kiedy może przyjść nowa miłość? Kiedy pożegnamy się z tym, co nam nie służyło, co nas ściągało w dół, co nie było być może prawdziwą miłością, a nawet jeśli było, a na przykład druga strona z jakiegoś powodu mm, odeszła, to kiedy mamy miejsce obok siebie, jesteśmy sami pełnią, ale mamy miejsce obok siebie do, dla drugiej osoby, może się taka sytuacja y, już niedługo u Was wydarzyć, że poznacie kogoś nowego. Mało tego, Królowa Kielichów to Wy, kobieta spod znaku wodnego, rak, skorpion, ryby. Tutaj mamy bliźnięta, waga, wodnik. To, że tu są akurat królowe, proszę tego nie traktować tak bardzo wprost, ponieważ jest to czytanie ogólne i tutaj czy słuchacie i chcieliście usłyszeć, czy chciałyście usłyszeć na temat mężczyzn, czy kobiet, nie ma to znaczenia, ponieważ tutaj no po prostu, bo to, to jest dla wszystkich, a wiadomo, że wszyscy nie będą mieli takiej samej sytuacji. Więc może się pojawić ktoś do dojrzałej miłości i do takiej miłości, która was wypełni, która wam da radość, błogość, spokój, która jakby widać w tych kartach pięknie, że jeżeli my sami czy same nie boimy się żyć, nie musimy mieć kogoś, kto nas holuje do góry, kto nas ciągnie, kto nas gdzieś tam, po kim mamy się wspinać, to bardzo szybko przy nas znajduje się osoba, która również jest pełnią. O co chodzi? Mówienie o tym, że partner, z którym jesteśmy, to nasza druga połówka jabłka czy pomarańczy, czy tam jeszcze czegoś, ale jednak połówka, jest niefajne, bo to znaczy, że my sami nie jesteśmy całością, że my po prostu jesteśmy jakąś biedną połówką poprzecinaną i dopiero jak się znajdzie ktoś, pasuje, nie pasuje ta połówka, gdzieś tam się nie zgadza, to dopiero wtedy możemy żyć. Otóż tak nie jest. Dopiero kiedy spotykają się dwie osoby, które są pełnią, które są sobą, które się rozwijają w swoim zakresie, w swoim tempie, w cel, osiągają cele, które pragną, rozwijają się zgodnie ze swoimi zainteresowaniami, zapatrywaniami. Dopiero takie osoby mogą być partnerami. Nie ma tak, że ktoś ma za nas przeżyć życie, że ktoś nam będzie życie organizował, ktoś nas będzie uleczał. Tak to nie działa. Tak to nie działa. Dobra, sprawdzamy, o co chodzi. O, oczywiście kończą się jakieś relacje u Was lub jakaś relacja. Jeszcze raz powtórzę, to nie musi dotyczyć relacji romantycznych, to może dotyczyć spraw zawodowych, bo to są też sprawy formalne. Jeżeli jakaś relacja Was yy, doprowadzała do łez, do depresji, do bezsennych nocy, dołowała, no, ściągała Was w dół, wbijała w dechy, można nazwać tutaj to różnie, prawdopodobnie yy, zdecydujecie się zweryfikować to i ją zakończyć. Proszę Państwa, dziesiątka mieczy jest trudną kartą. Ona mówi o stanach depresyjnych, ona mówi o waleniu głową w ścianę. To już jest taki... Yy, chciałam powiedzieć płacz, ale tu jest królowa mieczy i, i dziesięć mieczy, to już nie ma siły płakać. To mogą być takie relacje, że my już, yy, ta, inaczej takie samopoczucie, że my już nie mamy siły na płacz. Ale gorzej już nie będzie. Przy dziesięciu mieczach już tylko może być lepiej, może już tylko słońce zaświecić. Zaczynacie być sobą, jeżeli ktoś was przestanie... Yy, mówimy tak, że jak yy, czasami lepiej ktoś może pomóc, nie przeszkadzając nam. Czyli jeżeli nikt nam w życiu nie robi źle, to może zrobić lepiej niż jak jest przy nas i nas po prostu yy, dołuje, czy, czy nie wiem, znęca się, czy no jeszcze inne jakieś takie mi trudne słowa przychodzą, ale tak to jest. I dopiero wtedy jesteście sobą. Kiedy łapiecie oddech i z takiej relacji się wyzwalacie. Oczywiście, że to nie będzie do wszystkich. Jeszcze raz powtórzę, to może dotyczyć relacji formalnych, czyli na przykład zawodowych, nie wiem, kwestii mieszkania, wynajmu, mieszkania wspólnego, dlatego że są formalności, są papierkowe sprawy urzędowe, więc takie rzeczy też tutaj mogą być, ale rozwody też tutaj mogą być. Królowa kielichów to wy, albo osoba, która was wspiera. Absolutnie przy was się pojawia cesarz. Mówiłam, że jak się y, jedne drzwi zamykają, to się natychmiast otwierają inne. No i się pojawia ktoś dojrzały, ktoś wspierający, ktoś, kto y, zna swoją wartość. To nie jest, y, to nie jest ktoś, kogo trzeba pocieszać, głaskać po głowie. Nie. To jest ktoś, kto ma przekonanie o swojej wartości, o swojej mocy, bez żadnego pocieszania, bez żadnego narzekania, utyskiwania. Taki ktoś się może przy was pojawić. Mm, pięknie, pięknie. Osoba spod znaku barana to może być strzelec też, czyli znaki ogniste mogą się przy was pojawiać. I mamy umiarkowanie. Umiarkowanie jest kartą uspokojenia. To jest taka tęcza po deszczu i takie wychodzące słońce. To jest, tu akurat wychodzi słońce, tęcza na tej karcie nie ma, ale w ogóle na kartach umiarkowania jest tęcza. Proszę pamiętać, że tęcza to jest oczywiście, <laughs> to jest metafora, żeby to było jasne. Tęcza to jest y, droga, która y, łączy nas z Bogiem, tak? Jeżeli, jeżeli y, się pojawia na niebie pięknie, tak? Po deszczu, po takim, no u mnie akurat teraz pada, y, po deszczu, po pochmurnym czasie, po, po burzy wychodzi słońce, wychodzi tęcza. Tu akurat już widać na horyzoncie słońce, ale tęcza akurat nie widać. Natomiast karta mówi o uspokojeniu, o wyciszeniu i o takim poczuciu spokoju, takie jak schodzi z nas powietrze, takie uff, wreszcie spokój, wreszcie mam przy sobie kogoś dojrzałego, tak? Czyli relacje u was będą ewidentnie przechodzić na inny poziom, ale też z kimś innym. No absolutnie. U was idzie nowe. Idzie nowe po ciężkim czasie, idzie nowe. Dla niektórych może oznaczać to nawet, no nie nawet, źle powiedziałam nawet, bo mówiłam wcześniej, bo tu jest też kwestia domu, nawet przeprowadzkę, założenie własnej firmy, nową pracę, budowanie nowego związku opartego nawet na y, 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 oficjalnym, to znaczy formalnego, <clears throat> przepraszam, związku formalnego.
Yy, absolutnie fajnie. Po ciężkim czasie uniezależniacie się, proszę bardzo. Od razu się po- pokazują karty, które mówią, no, teraz tak. Teraz jesteś silna, teraz jesteś silny. Nowe idzie, być może nowe mieszkanie, nowa praca, nowy związek, nowy partner czy partnerka. Tyle. Rada dla Was na ten nów księżyca. Wisielec, spójrzcie na swoją sytuację z w ogóle z innej strony. Jeżeli trzeba poświęcić czas na to, żeby, że tak się wyrażę, dojść do siebie, bo wskakiwanie z jednego związku od razu w drugi, gdzie jeszcze, jeszcze jesteśmy pokaleczeni tymi mieczami, nie zawsze jest dobrym pomysłem. Mamy najpierw dojrzeć, e, mamy najpierw y, uspokoić się, mamy najpierw poczuć się pewnie w całości, nie w żadnej połówce, y, przyjrzeć się na tą sytuację i powiedzieć tak, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tego Wam życzę, żeby wszystko Wam wychodziło na dobre. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, życzę dużo miłości i pozdrawiam.